Iran jest gotowy wrócić do porozumienia nuklearnego? Unia Europejska wskazuje możliwy termin. Unia Europejska. Iran jest gotowy wrócić do negocjacji nuklearnych na początku września. Iran jest gotowy do kontynuowania negocjacji w sprawie umowy nuklearnej, a rozmowy mogą zostać wznowione w Wiedniu na początku września, poinformowała w sobotę agencja AFP, powołując się na wysokiego ranga urzędnika Unii Europejskiej, która bierze udział w rozmowach na temat ożywienia paktu nuklearnego z 2015 roku. Negocjator Unii Europejskiej, odpowiedzialny za irańskie dossier nuklearne, Hiszpan Enrique Mora, wziął udział w czwartek w zaprzysiężeniu nowego prezydenta Iranu Ebrahima Raisiego w Teheranie. Enrique Mora odwiedził Teheran jako przedstawiciel Josepa Borrella, szefa dyplomacji europejskiej i koordynatora wspólnego komitetu ICPA, umowy zawartej w 2015 rok z Teheranem w sprawie polityki jądrowej, powiedział wysoki rangą urzędnik Unia Europejska. Poprosił o rozmowę na temat ICPA, a jego rozmówcą był Hossein Amir Abdollahian, który być może zostanie nowym szefem irańskiej dyplomacji. Dodał, rozmowy były bardzo udane, ponieważ dzięki nim udało się wyrazić obawy związane z irańską działalnością nuklearną w ostatnich tygodniach. Irańczycy powiedzieli mu, że chcą wznowić rozmowy w Wiedniu tak szybko, jak to możliwe, powiedział przedstawiciel Unia Europejska. Powiedzieli także, że są gotowi wrócić do Wiednia, ale nie chcą dyskutować bez efektu. Chcą porozumienia, chcą sukcesu. Irańczycy muszą najpierw sformować rząd, mianować nowego ministra spraw zagranicznych, a następnie wyznaczyć zespół negocjacyjny do rozmów w Wiedniu, wyjaśnił. Negocjacje mogą zostać wznowione na początku września. W negocjacjach nuklearnych uczestniczą delegacje Iranu, Rosji, Chin, Francji, Wielkiej Brytanii, Niemiec i Unii Europejskiej, natomiast Amerykanie biorą w nich udział pośrednio. Teheran nie zgodził się na obecność delegatów USA przy stole negocjacyjnym. Umowa nuklearna z Iranem z 2015 rok przewidywała, że Teheran znacząco zmniejszy produkcję uranu, a społeczność międzynarodowa zdejmie sankcje gospodarcze nałożone na ten kraj. W 2018 rok ówczesny prezydent USA Donald Trump wycofał Waszyngton z porozumienia i nałożył na Iran nowe sankcje gospodarcze. Do tej pory odbyło się 6 rund negocjacji w Wiedniu, które nie przybliżyły stron rozmów do odnowienia porozumienia. Data kolejnej rundy nie została wyznaczona.